Hej wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jest to kanał poświęcony grom i jest to mój pierwszy filmik, więc chciałbym Wam pokazać serię gier Hitmana, a raczej trylogię Hitmana, na której będę się skupiał na tym kanale i chciałbym Wam pokazać, jak przejść jakiś poziom 5 minut albo nawet krócej, ale tak mniej więcej 5 minut bądź też mniej niż 10 minut. Także zapraszam. Dobra, a więc oczywiście zacznę od pierwszej misji, którą jest Paryż. No, nie przepadam za bardzo za Paryżem i za tą mapką, ale whatever. Jakby ta mapka jest męcząca, ponieważ wszędzie są straże i ciężko gdziekolwiek się przedostać. Jako agent 47, niezauważony, także no. Ale da się w 5 minut. Ja próbowałem, zrobiłem, także pokażę Wam. Oczywiście naszą pomocą w tej grze jest Diana Balloon, która zawsze nam podpowiada w misjach, co możemy wykonać i jak na przykład wyeliminować jakiś cel. W ogóle mówię tu o Global Fashion Icon. Kent po prostu. Oczywiście bardzo do mnie to pasuje. Ja zawsze tak wchodzę z nastawieniem gdziekolwiek, na uczelnię albo na jakiś inny event. I teraz ogólnie biegnę tutaj. Mam nadzieję, że nikt mnie nie zauważy. Nikt, no, jakiś typ w stroju klauna przeskakuje przez płot. Nic dziwnego. Ja muszę przejść na drugą stronę w ogóle, tam dzida biegnąć po prostu przed siebie i się dostać na drugą stronę, także. O, dobra. Chyba mnie nie zauważył w ogóle, bo jeśli ktoś mnie przyuważy, to jest taka zazwyczaj żółta strzałeczka, więc chyba mnie nie zauważył. Dobra, wezmę łom na wszelki wypadek, może się przyda. I muszę się wspiąć tutaj. Dobra, jak już jesteśmy w środku, to dzięki super umiejętności możemy widzieć przez ściany, jak ktoś chodzi po prostu i kto jest na przykład w jakimś pomieszczeniu. Także muszę poczekać, aż ci goście przejdą, bo oni robią se kółeczko wokół tego miejsca.
5 minutes later.
To muszę odwrócić uwagę tych gości, bo chcę zabrać pilot im. Bardzo ważny pilot. Dobra, rzucam im monetę, żeby się odwrócili. Dobra, nie zauważył mnie. Parę razy mnie zauważył, więc jest git. No i jak się już właśnie dostałem na ten balkon, to mogę zdetonować te fajerwerki. Oczywiście teraz każdy będzie patrzył na fajerwerki, bo oczywiście to jest ważniejsze niż ochronienie kogoś na tym evencie, nie? Jakby ochroniarze mają to gdzieś, patrzą na fajerwerki, osoba leci.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
I teraz możemy tutaj do niej podejść. No i teraz możemy stąd uciekać. Możemy się ewakuować. Oczywiście możemy to zrobić w helikopterze, uciec do helikoptera. Oczywiście jakby nagle jakiś typ randomowo wchodzi do helikoptera, odlatuje z niego. Nie zauważył mnie i mamy to, więc mega. I oczywiście czas wykonania misji jest 5 minut i 57 sekund. Także mniej więcej zmieściłem się w 5 minutach. Także to byłoby na tyle z tego filmiku. I dzięki wielkie za oglądanie i do następnego razu.